W zadaniu piątym będziemy poszukiwać wysokości, czyli to jest h, duże h w bryłach, wysokości naszego prostopadłościanu, wiedząc, że w podstawie mamy kwadrat. Narysujemy sobie prostopadłościan, podpiszmy, że to jest kwadrat o boku długości 6 cm, czyli już długość i szerokość mają po 6 cm. I ponadto wiemy, że suma długości wszystkich krawędzi wynosi 88. No to tu sobie jeszcze zapiszemy h i teraz ten fakt 88 cm musimy sobie wykorzystać. To tak, wiemy, że w podstawie mamy na pewno dwa kwadraty. Są to kwadraty o boku długości 6 cm, czyli na tą sumę długości krawędzi składają się nam tak: dwa kwadraty, kwadrat ma po 4 boki, po 6 cm. To zapiszmy sobie, ile poszło już nam na kwadraty, czyli tak, były dwa kwadraty razy, każdy kwadrat ma 4 boki razy, każdy bok ma po 6 cm. No i sobie to wymnóżmy. 2 razy 4, 8, 8 razy 6, 48 cm. Czyli tyle już poszło na te podstawy. To ile nam zostało na krawędzie boczne? Zaznaczymy sobie krawędź boczną, może takim granatowym. To wszystko są nasze H. I ile na nie zostało? No to skoro wszystkiego mieliśmy 88, 88 minus 48 zostało nam w takim razie 40. Teraz to 40 musimy sobie podzielić przez ilość tych wysokości, są też 4. To się równa 10. No i tu już sobie dopiszmy, że to powinny być centymetry, więc w nawiasie kwadratowym. A więc nasza szukana wysokość tego prostopadłościanu wynosi 10 cm. I mamy odpowiedź. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i do usłyszenia.